Nie ukrywam, też chciałbym wygrać te zawody w mojej klasie. Zobaczymy, jak, jak to się wszystko poukłada. Koledzy widać odrobili trochę zadanie, bo, bo, bo są dobrze przygotowani. Ja myślę, że też w miarę potrafiłem się przygotować do tych zawodów. Wczoraj troszeczkę pojeździłem na tej trasie. Także mam nadzieję, że, że wszystko się ułoży i za parę godzin będę szczęśliwy z wyniku, który tutaj wyjeździłem. Tego jakby sobie życzę. <laughs> Chciałem być przede wszystkim zadowolony, żeby ten weekend bez problemów się skończył, tak? Dla mnie dobrze. I chciałbym, żeby było szybko i fajnie. No, w weekend świetna pogoda, tak naprawdę jechaliśmy te dwa dni po suchym, no liczyłem jednak na te opady deszczu, że, że bardziej wyrównamy te szanse <laughs> mocowe. Jestem zadowolony, wczoraj byłem drugi, dzisiaj trzeci, walka była do ostatniego podjazdu. Myślałem, że zrobię sobie wakacje i jednak Sopot sobie odpuszczę, ale niestety albo stety jedziemy do Sopotu. Tak, tak wyszło z, z kalendarza i tak, żeby po prostu obronić ten tytuł mistrza Polski w klasie czwartej. No musimy szukać jeszcze tych punktów. Mam nadzieję, że w Sopocie już zapewnimy jakby sobie bezpieczne, bezpieczne miejsce i Szczawne pojedziemy już sobie na luzie, ale tak naprawdę jestem zadowolony z tego wyniku. Dzisiaj wiedziałem, że tu, tutaj mocniejsze auta będą, będą odgrywały dużą rolę, bo jest bardzo wysoko, tak? Czyli, czyli ta moc naprawdę ma znaczenie, ale tak jak mówię, jestem zadowolony. Czekamy teraz na Sopot.